Wczoraj brat Rusłan wprowadził nas w historię ogłoszenia dogmatu o niepokalanym poczęciu Maryi. Dzisiaj skupimy się bardziej na jego treści. Prawda o niepokalanym poczęciu Maryi mówi, że od pierwszej chwili swojego istnienia, a więc od poczęcia, była ona wolna od winy grzechu pierworodnego. Inaczej mówiąc, była w stanie łaski uświęcającej od samego początku. Stało się to w wyjątkowy sposób, mianowicie na mocy przyszłych zasług Chrystusa. Oznacza to, że zanim jeszcze Chrystus przyszedł na świat i zbawił go, już obdarował Maryję skutkami swej zbawczej męki, śmierci i zmartwychwstania. Czasem zdarza się, że dogmat ten jest mylony z prawdą o dziewiczym poczęciu Jezusa, czyli o poczęciu się Jezusa bez udziału mężczyzny. W to również wierzymy, ale nie przynależy to do dogmatu o niepokalanym poczęciu. Podsumowując, niepokalane poczęcie Maryi oznacza, że była ona wolna od winy grzechu pierworodnego od pierwszej chwili swojego istnienia, a więc od poczęcia z rodziców świętego Joachima i świętej Anny. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, Pani Niepokalana, uwielbiamy razem z Tobą Trójcę Przenajświętszą i dziękujemy, że Cię obdarowała wolnością od grzechu pierworodnego. Prosimy Cię gorąco, przyjmij nasze błagania i otaczaj nas swą pomocą i opieką. Amen. Maryjo Niepokalana, Ty jesteś pokorną służebnicą Pańską. Sama nazwałaś się tak w rozmowie z wysłannikiem Bożym. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Przyczyń się za wstawiennictwem Twym u Syna, aby pycha nie zatruwała naszych dusz. Amen. Cała piękna jesteś, Maryjo, i zmazy pierworodnej nie ma w Tobie. Tyś chwałą Jeruzalem, Tyś weselem Izraela, Tyś chlubą ludu naszego. Tyś ucieczką grzeszników. O Maryjo, Panno najroztropniejsza, o Matko Najmiłosierniejsza, módl się za nami i wstaw się u Twego Syna Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen.
W poczęciu Twoim, Panno, niepokalanaś była. Módl się za nami do Boga Ojca, któregoś Syna porodziła. Módlmy się. Boże, Ty przez niepokalane poczęcie Najświętszej Dziewicy przygotowałeś swojemu Synowi godne mieszkanie i na mocy zasług przewidzianej śmierci Chrystusa zachowałeś ją od wszelkiej zmazy. Daj nam za jej przyczyną dojść do Ciebie bez grzechu, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Niepokalane poczęcie Maryi Dziewicy niech nam będzie zbawieniem i obroną. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.